Mam świadomości, mam w swoim zasobie właśnie takich doświadczeń, dwa takie doświadczenia piękne z punktu widzenia konsekwencji wierności w trwaniu tej przysiędze. Ciarki po plecach przechodzą. Kiedy usłyszałem takie słowa od umierającej żony na chorobę nowotworową, już w etapie wielkiego bólu, tego już totalnego bólu, do której mąż nie wrócił, ale która mówiła: całe to moje cierpienie, wielkie cierpienie w umieraniu w chorobie nowotworowej i tą moją śmierć ofiaruję za niego i będzie zbawiony. Jak pamiętam pewność mimo słabości głosu tego stwierdzenia i będzie zbawiony, to mi ciarki po plecach przechodziły. Więc taki radykalizm, taka konsekwencja do końca. Tam się też pojawiło w tej rozmowie takie stwierdzenie, kiedy porzucił mnie, kiedy odszedł, kiedy zdradził, zostałam sama z synkiem. Nienawidziłam go. To było straszne dla mnie, ogromnie bolesne doświadczenie. Dziś go kocham, ale kocham go inaczej. Inny przykład, to też taki przykład, kiedy ta osoba mająca troje dzieci, 18 lat już trwa w tym porzuceniu, mąż jest w innym związku i ona mówi: ja nie czekam, żeby on wrócił, bo to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, aby był zbawiony. I całe moje upokorzenie, cierpienie z tym związane i wszystkie przyjęte komunie i wszystkie modlitwy ofiarowuję za Niego. Ofiarowuję za Niego. Ja po to chodzę do kościoła, ja po to się modlę, po to przyjmuję komunię, po to przeżywam Eucharystię, adorację, żeby On był zbawiony. Ja nie oczekuję tego od Pana Boga, żeby On do mnie wrócił, bo najważniejsze jest to, aby On był zbawiony. Pamiętam, że taki przykład żony, która dowiedziała się o trwaniu męża w innym związku, choć jeszcze mieszkającego z nią. On jej sam to powiedział. Powiedział o tym, że nigdy nie wiedziała, nie myślała, jak wielkim przeżyciem jest ten moment, kiedy żona się o tym dowiaduje. Myślę, że kobiety szczególnie potrafią to zrozumieć. Nie ma chyba trudniejszej sytuacji, kiedy mąż oznajmia: ja już ciebie nie kocham, mam inną kobietę i wiesz co, ja już z nią utrzymuję bardzo intymne relacje już rok, już półtora roku. Najtrudniejsza sytuacja. I ona wtedy mówiła tak: nie wiem, skąd miałam tyle siły, że przyjęłam to dzielnie.
I nie wzbudziło to we mnie sytuacji załamania się. Zacisnęłam zęby i powiedziałam, będę walczyć o niego. To było może w tym układzie szczęśliwe, że on się nie wyprowadził. On jeszcze przez te 1,5 roku, żyjąc w bardzo bliskich relacjach z tamtą kobietą, mieszkał pod jednym dachem ze swoją żoną i z dziećmi. I ona zacisnęła zęby i powiedziała, będę walczyć o to małżeństwo. I co jest niesamowite, zaczęła bardzo dbać o swój wygląd, o swoją atrakcyjność. Wręcz nawet pokazywać mu tą atrakcyjność, tak jakby chciała mu pokazać, zobacz, co tracisz, wchodząc w relację z tamtą kobietą. Uśmiech, wygląd, prezentacja, stroje, wszystko właśnie z takim nastawieniem. Chcę mu pokazać, chociaż tak było zawsze w tym małżeństwie, ale w tym okresie szczególnie chcę mu to pokazać, żeby wiedział, co traci. Ale jeszcze właśnie takie przepiękne słowa. Ja nie mam do niego żalu, ja mu wybaczyłam, ale też go traktuję jako człowieka bardzo ciężko chorego. Więc jeśli on jest chory, tak bardzo jest chora jego dusza, to jak ja mogę się nim w szczególny sposób nie zacząć opiekować teraz? Przytulić go, pocieszyć i powiedzieć, ja cię rozumiem, ja chcę ci pomóc. Też jak ona to mówiła, to nie ukrywam, że ciarki po plecach przechodziły, chociaż ona też mówiła, że wie, skąd to ma, bo wiem, że oboje zawsze starali się być bardzo blisko Pana Boga i że to było przygotowywanie właśnie na tą najtrudniejszą sytuację, co też pokazuje, że nigdy nie możemy mieć gwarancji, że nawet jeśli staramy się być bardzo blisko Pana Boga, to nas nie spotka taki największy dramat. Nie możemy mieć takiej gwarancji, bo przebiegłość szatana jest niesamowita, szczególnie w tym okresie, w którym teraz żyjemy. Ja myślę, że cały swój perfidny atak szatan skierował właśnie na niszczenie małżeństw. Niby jest to dzisiaj z dużą skutecznością, ale nie bójmy się, bo nigdy nie należy ostatnie zdanie do szatana. A więc wpadł w tą pułapkę i nie ma gwarancji, że nawet jeśli staramy się intensywnie rozwijać relacje z Panem Bogiem, to nie wpadniemy, ale też właśnie potem źródło tej siły walki o to małżeństwo.